Autostrada A4 wiecznie remontowana, zakorkowana. Droga łącząca wschód z zachodem miała być oddana na euro. Niestety problemy z inwestorem, niesprzyjające warunki pogodowe spowodowały opóźnienie budowy. Dziś nikt już nie jest pewien, czy uda się dokończyć budowę do końca 2012 roku. Od 3 lat codziennie pod oknami mieszkańców Nowej Jastrząbki przejeżdżają wywrotki dowożące kruszywo na budowę autostrady. Ponad 6 km drogi powiatowej w gminie Lisia Góra jest zrujnowane. Po niedawnych roztopach droga zmieniła się w bagno, zalegające masy błota oraz samochody ciężarowe pędzące z niedozwoloną prędkością nie pozwalały na normalne funkcjonowanie mieszkańców.
Najgorszy był okres wiosenny, ponieważ wiemy, że ziemia nie odmarzła, na wierzchu robiło się błoto, to błoto odkładało się na płotach, elewacjach. Jest to horror dla mieszkańców. Autostrady, firmy budujące autostradę starają się jakoś te wszystkie rzeczy niwelować, ale to jest horror. Musimy to po prostu przeżyć. Mieszkańcy sobie muszą z tego zdawać sprawę, że nie mamy wyjścia.
Mieszkańcy zniecierpliwieni ciągnącą się budową wymusili od inwestora naprawienie drogi oraz utrzymania jej w należytym stanie. O to, czy coś się zmieniło po interwencji, zapytaliśmy mieszkańców, którzy jednak nie chcieli pokazywać swoich twarzy.
W tej chwili deszcz nie leje, to i błota nie ma, no bo wtedy jest jak polewają znowu, a polewają często, no, żeby się nie kurzyło i to tak jest na okrągło.
Jest zdecydowana poprawa, jeżeli chodzi o drogę. Droga jest już w miarę poprawiona, jest usypana w miarę odpowiednim kamieniem. Nie mamy już takich dołków, nie ma błota, które właśnie to błoto nam utrudniało życie. Także jeżeli pod tym względem jest dobrze. Kurzyć, kurzy się dalej. Samochody jeżdżą bardzo szybko. Także tutaj jest problem, bo kierowcy nie dostosowują się w ogóle do znaków na drodze.
No ja akurat przy tej drodze nie mieszkam, no ale ci, co tu mieszkają, to na pewno mają bardzo ciężko, bo to non stop, dzień i noc, bez przerwy w jedną i drugą stronę.
I jeszcze, no właśnie, ten kurz osiada wszędzie. Elewacje naszych domów, jak widać, ogrodzenia miały być czyszczone, mieliśmy to też obiecane, w dalszym ciągu nie jest to czyszczone, także jest zdecydowana poprawa, ale mogłoby być lepiej.
W nocy to często ich słyszę, że jeżdżą. No widocznie się nie boją.
Przez gminę Lisia Góra przebiega 14 km budowanych dróg, do których codziennie dojeżdżają wysokotonażowe samochody. Transport materiałów budowlanych odbywa się trzema drogami, dwoma powiatowymi i jedną wojewódzką, które w wyniku ciągłego użytkowania niszczeją z dnia na dzień. Wójt gminy Lisia Góra ma nadzieję, że po ukończonych pracach drogi zostaną naprawione.
Wołamy do marszałka o pomoc, o naprawę tej drogi, bo również wszyscy korzystamy z tej drogi. Jest to, jakby to powiedzieć, jedna z osi gminy. Więc liczymy tutaj, że na wiosnę ruszą tam jakieś remonty, bo coraz trudniej przejechać. Liczymy tutaj na to, że te umowy, które podpisał powiat na odnowę tych dróg, zostaną Dotrzymane, zostaną wyegzekwowane i po tej budowie przynajmniej te drogi, któreśmy oddali do dyspozycji autostrad, będą odnowione. Dla mieszkańców jest ciężko, liczyliśmy tu na jakieś wsparcie pana wojewody, bo to on jest przedstawicielem inwestora. Natomiast no, nie ma jakichś specjalnych ulg dla tych gmin dotkniętych klęską budowy autostrady.
Niestety wygląda na to, że mieszkańcy Nowej Jastrząbki będą musieli pogodzić się z utrudnieniami aż do zakończenia budowy autostrady. Agata Simińska, Tarnowska TV.